Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Imperium Romanum, Imperium Obsługi Klienta. Dziś zajmiemy się trzema poziomami obsługi klienta i będziemy mówić o tym, w jaki sposób generować zadowolenie klienta i który z tych poziomów najbardziej to zadowolenie, doświadczenie po drugiej stronie wywołuje. W drugiej części, gdzie zajmujemy się bardzo konkretnymi przykładami i case'ami z obsługi klienta, dziś zaproszę Was do świata wysiłku klienta i powiem, jak wysiłek klienta zabiera zadowolenie klienta na konkretnym case'ie z firmą ubezpieczeniową. Najpierw czołóweczka i za chwileczkę wracamy. Możemy wyróżnić, kochani, tak naprawdę trzy poziomy obsługi klienta, czyli trzy poziomy, na których generujemy zadowolenie czy doświadczenie satysfakcji po drugiej stronie. Pamiętamy już z poprzedniego odcinka, że to doświadczenie satysfakcji było kluczowe, że klient, który doświadcza satysfakcji, to jest klient, który wraca, to jest klient, który nas poleca, który opiniuje nas w internecie, to jest klient, który daje nam bardzo dużo konkretnych korzyści. To klient, który de facto na końcu znowu i znowu przynosi nam satysfakcję i bezpieczeństwo finansowe. Tak więc warto walczyć o satysfakcję klienta i trzy poziomy, na których walczymy o tę satysfakcję. Pierwszy poziom nazywam go basic, to jest poziom podstawowy, na który składa się bardzo dużo czynników, które miałyby tę satysfakcję generować. Zobaczcie sobie wykres, który tutaj Wam teraz z Michałem pokażemy. Misiek, dajemy teraz wykres basic, bardzo proszę. To jest wykres, zobaczcie, gdzie mamy bardzo dużo na tej osi poziomej, bardzo dużo działań, które powinny nam tę oś podnieść do góry. Co tam będą za działania? Po pierwsze, nie wiem, To, że mamy całą infrastrukturę potrzebną do tego, żeby klienta obsługiwać. To, że posiadamy sprzęt, który sprzedajemy. To, że mamy umiejętności związane z usługami, które klientom proponujemy. Czyli generalnie to wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby biznes prowadzić. Jak to jest sklep, to że tam jest parking albo jest miejsce, gdzie zaparkować. Jak to jest, nie wiem, telecentrum, to <laughs> że tam będą telefony. To no właśnie to, co pozwala nam ten biznes, chyba się tak wyraziłem, prowadzić. I zobaczcie, że tego musi być bardzo dużo. I zobaczcie, że ten poziom wymaga bardzo często nakładów finansowych, no i też bardzo często nie zależy od obsługującego klienta, czyli ode mnie, który klienta obsługuje, bo przecież ja jako pracownik firmy nagle nie zbuduję parkingu, nagle nie sprawię, żeby klienci mieli kącik do tego, żeby usiąść i wypić kawę. Oczywiście mogę to zasugerować, ale de facto decyzja nie leży po mojej stronie. Jak więc zadbać o tę satysfakcję? No właśnie trzeba by tutaj tych nakładów jeden za drugim, jeden za drugim. A zobaczcie, że poziom satysfakcji, czyli nasza podróż w kierunku pionu, wcale nie wzrasta. Czyli tych elementów z obsługi klienta mamy dużo, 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 jednakże nam ta linia pionowo nie wzrasta. Dlaczego? Bo nie jest to poziom, który generuje szczęście, satysfakcję i zadowolenie klienta. No zobaczcie, kiedy idziecie do, nie wiem, Biedry i tam jest woda gazowana, to wy wchodzicie i się cieszycie, bo przyszliście po wodę, nie wiem, gazowaną i ona tam jest, więc biegniesz za panią, która tam wykłada te rzeczy po sklepie i mówisz, jak ja chciałem pani podziękować, bo jest woda gazowana, po którą właśnie przyszedłem. No przecież to nie będzie generowało twojej satysfakcji, ale uwaga i zobaczcie, że po drugiej stronie ten wykres spada. Co to znaczy? To znaczy, że gdy ty nie otrzymasz tego, co się spodziewałeś, czyli tego, co dla ciebie jest normalne, to uważaj, spotkasz się z niezadowoleniem klienta. Strasznie przebrzydły i niewdzięczny poziom basic, bo gdy masz, to on nie zauważa. Gdy się starasz, nie zauważa, ale uważaj, gdy tylko czegoś zabraknie, od razu klient to zauważy i jednocześnie wzrośnie jego niezadowolenie. To jest bardzo niewdzięczny poziom.
Drugi z poziomów z obsługi klienta, i to już jest poziom, który mogę powiedzieć, to zadowolenie generuje. Oczywiście ono wzrasta stopniowo, ale wzrasta wraz z liczbą nagromadzonych rzeczy, które klient spotyka. Nie wiem, jedziesz Uberem i nagle gościu mówi, że tutaj ma kabelki, jeżeli potrzebujesz podładować telefon, to ty chętnie podładujesz. Czyli generalnie było tam coś, czego możesz się spodziewać, ale to jednak troszkę cię zaskakuje. Jeżeli jeszcze do tego mówi, mam wodę gazowaną, niegazowaną, czy chciałbyś sobie skorzystać, no bo możesz się napić przecież z podróży spragniony, znaczy generalnie <laughs> ja bym nie brał czegoś do picia, ale niech będzie, no to generalnie to, że gościu jest grzeczny, nie? No bo przecież nie musiał. To, że potrafi do ciebie coś powiedzieć, przecież wiemy, że na przykład tu nie musi nic do ciebie mówić, ale jednak coś powiedział, coś, co zrobiło ci się miło, zagadał, czyli generalnie umie cię obsługiwać, ma jakieś umiejętności miękkie, które sprawiają, że czujesz się bezpiecznie w danej sytuacji i gdy tego się nagromadzi więcej, to wychodzisz i mówisz ty, no fajnie się z gościem jechało i nawet potrafisz wstawić mu odpowiednią ocenę, na przykład piąteczkę, za to, że dobrze cię obsłużył, że dobrze mu się z tobą jechało. Co to jest za poziom medium? Poziom medium to jest taki poziom, że gdy wiele się już uzbiera fajnych rzeczy, których doświadczasz po drodze, w przeciwieństwie do basic, bo tam, gdy się uzbierało, to klient przyjmuje, że mu się to należy jak psu micha i nawet nie zwraca na to uwagi. Zobaczcie, na poziomie basic masz takie oczekiwanie, że idziesz do sklepu, mówisz tylko żeby tam nie waliło łajnem na przykład. No nie masz czegoś takiego, że wchodzisz do Biedry i mówisz, o jak fajnie, nie wali jak z kibla. No <laughs> generalnie coś takiego się tam nie odbywa, jeżeli jest zadowolenie. Ale uważaj, niech spotka cię jakiś nieprzyjemny, przykry, kojarzący się jednoznacznie zapach, to od razu będzie niezadowolenie. Tu w medium, kiedy tego jest naprawdę fajnie i dużo, to wzrasta klienta zadowolenie, mimo że oczekiwał, mimo że to są rzeczy, które są dla niego normalne, które też powinny się wydarzyć. Ale uwaga, byłeś miły, zagadałeś, zbudowałeś relacje, dosprzedałeś w jakiejś innej sytuacji, czyli pomogłeś mu w sposób skuteczny, że on w trakcie procesu sprzedaży i obsługi czuł się z tobą dobrze, czuł się zadbany, zaopiekowany, kiedy coś miało nie dojechać, to ty wcześniej zareagowałeś On otrzymał od ciebie na ten temat informację. Kiedy pojawiła się sytuacja trudna, bardzo szybko zareagowałeś. Tego było tam naprawdę dużo, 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 dużo. No to wtedy łup przychodzi jakiś moment, w którym to zadowolenie klienta już jest widoczne i już osiągasz powrót, 5 gwiazdek, polecenie i jeszcze inne rzeczy. No i jest, kochani, jeszcze trzeci poziom obsługi klienta. To jest poziom, nazywam go excellent. To jest poziom, którego klient totalnie się nie spodziewał. Czyli w ogóle się tego nie spodziewał. Nagle on z twojej strony jako obsługującego występuje i automatycznie buch, buch, od razu wyrzuca zadowolenie w górę. Od razu pyk i jesteś zadowolony. Masz doświadczenie satysfakcji. Dlaczego? No ponieważ się tego totalnie nie spodziewałeś, totalnie cię to zaskoczyło. Nie wiem, ktoś ci układał podłogę, wychodzisz gościa pożegnać, widzisz, że pięknie posprzątał, no to tu jeszcze moglibyśmy mówić o poziomie medium, ale wracasz, a na środku pokoju, tam gdzie układał tę podłogę, zostawione pudełko ptasiego mleczka z takim malutkim liścikiem. Bardzo dziękujemy, że akurat naszą firmę pan wybrał do układania podłogi. Niech się dobrze chodzi, tak mięciutko jak po ptasim mleczku. Na przykład. No to nagle nie spodziewałeś się, że gościu z takiej firmy zostawi ci ptasie mleczko. To jest tak naprawdę 12-16 zeta, a poziom idzie totalnie w górę. Nagle otrzymujesz maila od klienta. Panie Romku, to już rok minął, jak się poznaliśmy. Pamiętam ten dzień, kiedy przyjechał pan do nas do firmy. Nie wiem, świeciło słońce, a pan miał czapkę z daszkiem z napisem KSW i poczułem się wtedy tak pana blisko, bo przecież sporty walki, o czym rozmawialiśmy od razu, to moja pasja. Panie Romku, chciałem po prostu podziękować za ten rok wspólnej współpracy. Jest mi bardzo miło, że wybrał pan naszą firmę. No nie spodziewam się tego typu maila. To jest dla ludzi normalne, że z nimi pracuję, a tu łup w górę. Nie wiem, jedziesz przez drogę, gdzie stoją przy drodze tak zwane dary lasu, czy inne dary, na przykład, nie wiem, czeresienki, truskawki, kiedy jest sezon, kurki, kiedy jest sezon na piękne grzyby czy jagody. No i jedziesz i zazwyczaj jaki jest problem, kiedy ja jadę po takiej drodze? Ja nigdy, ale to nigdy nie mam przy sobie gotówki. Chętnie bym czeresienki poskubał, Popluł pestkami za okno, poczuł to lato, które jest dookoła. No ale nie mam kasy, nie mam gotówki. Teraz uważaj, ta sama sytuacja, jedziesz, stoi pan z czeresienkami i uważaj, taki wielki, duży karton, takim markerem ręcznie napisane płatność blikiem. No stary, kurna, po hakach hamujesz, zatrzymujesz się, daj mi kochaniutki 2 kilo. Zadowolenie rośnie niesamowicie, idzie totalnie w górę, bo otrzymałeś coś, czego się totalnie nie spodziewałeś, co cię totalnie zaskoczyło. Kiedyś pamiętam, pojechaliśmy do jakiegoś hotelu w Zgorzelcu, no i pani nam w recepcji mówi, tam całą rodziną, bo jechaliśmy dalej do Włoch, ostatni przystanek w Polsce Zgorzelec, i pani nam mówi, że można skorzystać z kawy tutaj na takiej stołówce, gdzie rano będzie śniadanie, można skorzystać z kawy. No i z młodym zeszliśmy na dziewczyny, czekamy trochę dłużej, w końcu mówimy, dobra, to pójdziemy się może napić kawy. Ty, ja schodzę, a tam taki ekspres w pieruny szwajcarski, wielki, ogromny. Mieliśmy iść na miasto coś zjeść, no więc kurczę, kawkę się chętnie napiję przed tym jedzeniem, przed pójściem, może na część niemiecką, coś tam w Görlitz sobie zjemy. Ale młody był strasznie głodny, a patrzymy, koło ekspresu leżą zapakowane bułki, kanapki. Więc młody na mnie patrzy, mówi, kupisz bułeczkę? No to ja idę do recepcji, mówię, przepraszam bardzo, a po ile są te bułki? Ja chętnie jedną bułkę dla młodego bym kupił. Pani mówi, proszę się częstować. Proszę się częstować. Mówię, jak to? No ale ja zapłacę. Nie, to są właśnie dla państwa. Wszystkie rzeczy są dla państwa. Jeszcze raz podchodzę, jest ekspres do kawy. 16 różnych herbat wystawionych. Piękny zaparzacz do tej herbaty. Cudowne filiżanki czy zaparzacze jak z restauracji. Kanapki, kanapki z mięsem, kanapki wege, ładnie popakowane, cudowne. Patrzcie, to tak naprawdę niewiele ich kosztowało. Zrozumiałem na drugi dzień na śniadaniu, skąd się to bierze. Po prostu rzeczy, które zostają im ze śniadania. Oni po prostu robią z tego kanapki i potem każdy się może częstować. Ale mogliby to zabrać do domu, mogliby to wyrzucić, a oni pomyśleli, że zrobią excellent, że zapewnią doświadczenie satysfakcji. Słuchajcie, gdybym miał nocować w Zgorzelcu, zawsze, ale to zawsze hotel Novotel przez W pisane wybiorę, ze względu właśnie na gościnność, ze względu na ich wyjście do klienta. Takie coś, czego się nie spodziewałem, a dostanę. Mam bardzo często taki Taki moment, w którym, nie wiem, ktoś zamawia na przykład u mnie książkę. Ja mówię dziewczynom, to weźcie, ktoś zamówił dwie książki, ja mówię, to weźcie do tych dwóch książek Milkę wsadźcie, czekoladę. Od tak, od czasu do czasu, żeby nawet zobaczyć reakcję po drugiej stronie. Jeden z klientów, który tę czekoladę otrzymał razem z książką, napisał mi od razu na Facebooku, bardzo panu dziękuję za walentynkę. Mówię, jaką walentynkę? Ja nawet nie skojarzyłem, że to był czas luty i walentynkowy. Zresztą to był czas, kiedy już ta walentynka minęła jakoś chyba. A on to zauważył, odczytał, odczuł i jeszcze o tym napisał na Facebooku, zamieszczając jakiegoś rodzaju relacje, co było zresztą bardzo miłe, przyjemne i pewnie w jakimś tam świetle moją reputację wobec innych postawiło. Warto więc pamiętać, że są trzy poziomy obsługi klienta. Jest poziom Basic, Medium i Excellent. Excellent to jest poziom, który od razu wystrzeliwuje, jeżeli chodzi o zadowolenie. W poziomie medium trzeba się trochę napracować, żeby to zadowolenie zdobyć. Poziom medium zadowolenia Wam nie sprowokuje, może natomiast sprowokować niezadowolenie klienta. Ważna rzecz. Otóż poziom excellent czy medium nie zadziała, jeśli nie ma wcześniejszego poziomu. Czyli, nie wiem, wchodzisz kupić sobie do sklepu z podłogą podłogę, okazuje się, że nie ma podłóg, ale pan mówi, ale chętnie zrobię kafe latte na mleku sojowym. Ty mówisz latte na sojowym, jak ja tu po podłogę przyszedłem, czyli mamy jakieś excellent latte na sojowym, nie wiem, z tiramisu i tutaj pani Kasia wnosi, tutaj wodzianka jeszcze wodą polewa. Co z tego, kiedy podłogi nie mają, rozumiecie? Więc wszystkie poziomy wcześniejsze muszą być zapewnione, żeby ten wyżej poziom zadziałał. No a teraz, kochani, przechodzimy do części praktycznej, gdzie będziemy omawiać przykłady z konkretnych zachowań różnego rodzaju firm czy obsługujących klienta, po to, żeby powiedzieć, to działa, tak stosujcie albo uważajcie na to, bo to właśnie nie działa. Jeszcze raz apel do Was, bo z sytuacji, o których mi piszecie, czy w komentarzach, czy na maila, ja delikatnie ten program tworzę, więc jeżeli macie jakieś przykłady bardzo konkretnej obsługi klienta, kiedy coś Was zaskoczyło, jakieś bardzo konkretne case'y, zaskoczyło pozytywnie, bądź też rozczarowało negatywnie, wówczas piszcie, ja się nad nimi pochylę i w tej drugiej części będziemy to sobie bardzo konkretnie omawiać. A dziś w części praktycznej będziemy się zajmować Customer Effort Score, czyli Wysiłek kliencki, który, uwaga, nadmiernie nam zadany, obniża zadowolenie klienta. Czyli mamy wysiłek klienta, punktacja za wysiłek klienta. Jest takie zagadnienie w obsłudze klienta, które mówi o tym, że im wyższy wysiłek klient musi włożyć w kontakcie z wami, w obsłudze klienta z wami, tym niższą masz punktację, jeżeli chodzi o zadowolenie. I generalnie według Harvard Review Business jest to już dawno przytoczone i dawno udowodnione, że najważniejszym czynnikiem lojalności, a pamiętajcie, że satysfakcja bije się o lojalność, jest minimalizowanie wysiłku klienta. Czyli im więcej wysiłku wkładasz w kontakt z firmą albo z obsługą, która cię obsługuje, tym mniejsza lojalność po twojej stronie. Czyli znowu chciałbym Wam zwrócić uwagę, że wyrzucamy z obsługi klienta takie słowa jak musi pan, powinien pan, należałoby teraz, żeby pan, i wrzucam na klienta to, co on musi zrobić. Każda taka wrzutka sprawia, że on czuje się mniej lojalny. Nie chce do ciebie wracać. Teraz musi pan wrócić na stronę internetową, zaznaczyć wszystkie haczyki, na koniec wejść w regulamin, który pan musi zaakceptować i wtedy na pana konto wleci to i to. Jak ja to słyszę, że ja coś muszę, że powinienem i że tego jest dużo i że muszę wejść na stronę internetową, na której jeszcze muszę coś zrobić, no to już jest po tobie. Ten dzisiejszy konkretny przypadek to, słuchajcie, firma ubezpieczeniowa i tak się zdarzyło, że korzystając z firmy ubezpieczeniowej otrzymałem maila, że mój dokument jest już gotowy do pobrania. No to cudownie sobie myślę, mogę już pobrać dokument, jeżeli chodzi o to ubezpieczenie. Zresztą screeny będą Wam się tutaj pojawiały na ekranie. Przygotowaliśmy dla Ciebie dokument. <laughs> O, jak cudownie! Wchodzę i mówię, gdzie on jest? Gdzie on jest? Patrzę na załączniki. No nie ma żadnego załącznika z moim dokumentem. A, bo nie ma załącznika, bo muszę sobie go pobrać. Tu jest napisane, że mogę, no ale w sumie, skoro mi wysyłają dokument, to wiadomo, że go chcę. Czyli de facto mówią, że możesz go sobie pobrać, ale to znaczy, że ja muszę go sobie pobrać, bo w żaden inny sposób go nie otrzymam. Ze strefy właśnie w tej ubezpieczalni. Wystarczy i teraz uważajcie, bo to jest hicior, że wykonasz 4 proste kroki.
Czy słowo proste kroki miało zminimalizować te cztery, które były na początku? Rozumiecie? Jak ja wam mówiłem, że jak macie wejść na stronę internetową i coś zrobić, chociażby tylko odhaczyć, to już wam na wymiot zbiera. Tu uważaj, cztery kroki musisz zrobić. Oni myślą, że jak oni użyją proste kroki, tego typu zwrot, to nawet mogą wrzucić wcześniej 12, na przykład nie, wystarczy 12 prostych kroków. Przecież one dalej są proste. No dobra sobie myślę, ale na dokumencie mi zależy, muszę go mieć w archiwum, muszę go sobie pobrać, więc zrobię wam te kurwa, cztery proste kroki. Więc uwaga, a jeszcze fajnie, nie? Bo jeżeli masz pytania, to nie, nie mam pytań, nie mam. Ja chcę sobie po prostu pobrać dokument, więc naciskam pobierz swój dokument i uwaga, przede mną instrukcja. Jak pobrać dokument ze strefy takiej a takiej? 1. Kliknij, pobierz swój dokument. Ja mówię, o, to fajne, czyli kliknę i będzie mój dokument. Nie, bo jest drugi krok. Podaj dane niezbędne do identyfikacji. I tam generalnie trzeba wpisać swój adres mailowy. I teraz uwaga, bo dysponuję 4 adresami mailowymi. Rozumiecie, że moje 4 kroki zamieniają się w tej chwili już w co najmniej 7, bo generalnie wpisuję adres, z którego korzystałem do tej pory najczęściej. Okazuje się, że to nie jest ten adres. Dobra, to teraz który mam adres? No to wpisuję drugi, nie działa, wpisuję trzeci, dopiero ta myśl, przecież pewnie to ten adres, na który oni mi wysłali maila, więc kopiuję ten. Dobrze, to jest właśnie ten adres, więc wchodzę. Uwaga, wpisz jednorazowy kod. I on, uważajcie, wchodzi mi na co? Na tego samego maila, na którego wysłali mi pobierz dokument. Przecież jaki to jest sens? Przecież oni mi mogli od razu wysłać ten dokument. Po co jakaś incognito, jakaś, nie wiem, że my się teraz będziemy kryć, dbać o twoje bezpieczeństwo. Skoro uważajcie, informacja o dokumencie i PIN do pobrania dokumentu, czyli kod do pobrania dokumentu wchodzą dokładnie na tego samego maila. Uważajcie, przecież dokładnie mogli mi wysłać od razu dokument na tego samego maila, bo to nic nie zmienia. Gdyby ktoś chciał się podszyć pod mojego maila, to uważajcie, otrzymałby dokładnie instrukcję, jak tam wejść, otrzymałby kod do jednorazowego i otrzymałby pobranie. I 4 pobierz dokument, ale żeby pobrać dokument, to trzeba odhaczyć wszystkie po kolei. Wiecie, że 4 podstawowe kroki robią się w 9 albo 10?
Mam wasz dokument i on potem wchodzi, ale on nie wchodzi normalnie na maila, tylko ja nie mogę go sobie otworzyć, tylko muszę go pobrać. On się pobiera i ja muszę... Gdzie ja mam pobrane dokumenty? Żeby dostać od was dokument, to ja naprawdę muszę wykonać kawał nikomu niepotrzebnego wysiłku. To nie koniec historii, bo uważajcie. Wysyłacie mi teraz informację, dzień dobry, niedawno zakończyło się twoja umowa ubezpieczenia i możesz ocenić nasze działania. Mówię, to dobra, poczekajcie, przemyślę. Na tę okazję mam specjalną chwilę. To się nazywa chwila wolności. O, oznaczę flagą i wracam do tych wszystkich opinii, które chciałem sobie wystawić za jednym zamachem, za jednym razem, kiedy mam trochę wolniejszego, wchodzę w taką ikonkę w poczcie mailowej, gdzie mam oznaczone flagą rzeczy i je sobie w wolnej chwili uzupełniam. Tam mam zazwyczaj 5-6 opinii. Ja lubię wystawiać opinie, szczególnie tam, kiedy ta obsługa klienta była naprawdę wyjątkowa. Więc uwaga, za jakiś czas wchodzę, by wystawić Wam tę opinię. Tutaj nie byłaby najcudowniejsza. Jaki jest poziom Twojego zadowolenia z zakończonego ubezpieczenia? Wyczekajcie. Daliście 5 gwiazdek, jak myślicie? Jakiej Wam gwiazdki udzielę? I uwaga, po naciśnięciu owej, nie ukrywam, jednej informacja, zaproszenie do ukończenia ankiety straciło ważność. Nie no, pewnie. Najlepiej, no bo rozumiem, że opinia klienta jest ważna tuż po, bo już na przykład za jakiś czas nie jest ważna. To uważajcie, gdyby to rzeczywiście miało znaczenie, to może tak w mailu, który wysyłacie, może byście powiedzieli, ile jest ważna. I tu uwaga, mówią, wraca mi, zrób to w ciągu 7 dni, a my uwzględnimy Twoją opinię. No dobra, ale nigdzie nie napisaliście, że po tych 7 dniach nie uwzględnicie. Tylko jest napisane, że na pewno uwzględnicie. A potem być może uwzględnicie, albo nie uwzględnicie, ale ja będę mógł ją wyrazić. I dlaczego, jak widzicie, takim niczym nieznaczącym, niewyboldowanym tekstem Znajduje się to zdanie, że 7 dni nad wyboldowanym tekstem w podziękowaniu przekażemy 1 złoty na konto Stowarzyszenia SOS Wioski Dziecięce. Gdybym ja wiedział, że tam złotóweczka pójdzie na wioski dziecięce, zrobiłbym to od razu, ale ten tekst jest tak niewidoczny, że mi to umknęło i właśnie zabraliście 1 złoty wioskom dziecięcym. Pozwólcie, że wrzucę od siebie trochę więcej niż wasze 1 złotych. Natomiast wszyscy dzięki Wam będziemy mieli kapitalną lekcję, co znaczy Customer Effort Score, czyli lojalność związana z wysiłkiem klienta. Im więcej na mnie wrzucasz, tym mniej masz mojej lojalności. Kochani, jeszcze raz, jeśli macie jakieś przypadki, case'y, z którymi chcielibyście, żebym się tutaj podzielił, bądź je omówił, jak to wygląda z mojej strony, nie tylko negatywne, czasem również pozytywne, no to piszcie, wrzucajcie, a ja chętnie będę się nad nimi pochylał. Co do dzisiejszego case'u, ktoś może powiedzieć, że to procedury zmuszają firmę do tego, żeby to były 4 kroki, znaczy 9, nie 4. To procedury zmuszają tę firmę do tego, żeby potem wysyłała kod na tego samego maila. Że to no właśnie, wiecie co wygrywa bardzo często w obsłudze klienta z klientem i jego zadowoleniem? No, procedury. A może warto byłoby się trochę nad nimi pochylić, trochę je przeanalizować, trochę je uprościć i tak może wsiąść w buty klienta, in shoes, to się mówi to po angielsku, i zastanowić się, a jak mu może uprzyjemnić, a nie uprzykrzać życie. Imperium Romanum. Dziękuję za to, że byliście ze mną, za wszystkie wasze komentarze, uwagi, lajki, udostępnienia. Trzymajcie się, niech wam się sprzedaży na tym rynku utrzymania klienta. Wszystkiego dobrego.